Zamknij oczy i wyobraź sobie, że jesteś dzieckiem. Nie na froncie, nie z karabinem w ręku. Po prostu dzieckiem, które śpi w swoim łóżku. Nagle noc rozdziera huk. Ziemia drży, ściany pękają, a niebo nad miastem zamienia się w piekło. To nie jest scena z filmu grozy. To Drezno, luty 1945. Czy odwaga zawsze ma twarz bohatera? Czy sprawiedliwość zawsze pachnie zwycięstwem? Historia, którą znasz, to tylko wygodna wersja wydarzeń. Prawda jest o wiele bardziej bolesna. W tej opowieści nie ma czystych rąk, są tylko ludzie, których życie w jednej chwili zamienia się w popiół. Wojna była już niemal wygrana. Trzecia Rzesza dogorywała, ściśnięta w stalowych kleszczach dwóch frontów. Na wschodzie Armia Czerwona stała nad Odrą, gotowa do ostatecznego skoku na Berlin. Na zachodzie alianci przekroczyli Ren. Koniec zdawał się być kwestią tygodni, a nie miesięcy. I właśnie wtedy, gdy wydawało się, że najgorsze już minęło, brytyjskie i amerykańskie dowództwo podjęło decyzję. Setki ciężkich bombowców miały zrzucić swój śmiertelny ładunek na miasto, które nazywano Florencją nad Łabą, Drezno. Miasto, które nie miało ani większego znaczenia strategicznego, ani potężnych fabryk zbrojeniowych, ani silnych garnizonów wojskowych. Było za to miastem szpitalem pełnym rannych żołnierzy. Było schronieniem dla setek tysięcy uciekinierów, głównie kobiet i dzieci, którzy w panice uciekali przed nadciągającym frontem wschodnim. Było wreszcie perłą barokowej architektury, miastem sztuki i kultury, pozbawionym skutecznej obrony przeciwlotniczej. Oficjalnym celem nalotu było zniszczenie węzła komunikacyjnego i złamanie morale niemieckiej ludności cywilnej. Ale sposób, w jaki przeprowadzono atak, zdradzał o wiele mroczniejsze intencje. To nie był zwykły nalot dywanowy. To była precyzyjnie zaplanowana operacja mająca na celu stworzenie na ziemi piekła. Najpierw, późnym wieczorem, nadleciały brytyjskie Lancastery. Ich ładunek stanowiły głównie ciężkie bomby burzące. Nie miały one zabijać. Miały zrywać dachy, wybijać okna i drzwi, odsłaniać drewniane konstrukcje starych kamienic. Przygotowywały grunt. Kilka godzin później, gdy na ulicę wyległy ekipy ratunkowe próbujące gasić pożary i pomagać rannym, nadeszła druga, jeszcze potężniejsza fala bombowców. Tym razem ich brzuchy wypełnione były tysiącami bomb zapalających. Lekkie termitowe i fosforowe ładunki spadały na miasto jak deszcz, wdzierając się do odsłoniętych wnętrz budynków. Skutek był dokładnie taki, jakiego oczekiwali planiści.
W ciągu kilkunastu minut pojedyncze pożary zlały się w jedno gigantyczne morze ognia. Powstała burza ogniowa. Zjawisko tak potworne, że trudno je sobie wyobrazić. Ogień o temperaturze przekraczającej 1500 stopni Celsjusza stworzył komin gorącego powietrza, który zasysał z ulic wszystko i wszystkich z siłą huraganu. Ludzie, którzy schronili się w piwnicach, dusili się z braku tlenu lub ginęli upieczeni żywcem. Ci, którzy próbowali uciekać ulicami, grzęźli w topiącym się asfalcie, a ich płuca rozrywał wsysany żar. Drezno płonęło przez 7 dni i 8 nocy. Następnego dnia, w samo południe, dzieła zniszczenia dopełniły amerykańskie latające fortece, bombardując to, co jeszcze dymiło. Gdy ogień wreszcie przygasł, z miasta, które niegdyś olśniewało pięknem, pozostało morze ruin. Pod gruzami zginęli ludzie. Ale ilu? Tu, na pogorzelisku, rozpoczęła się kolejna wojna. Wojna na liczby i propagandę. Nazistowskie ministerstwo Józefa Goebbelsa natychmiast podało liczbę 200 tysięcy ofiar, by wzbudzić nienawiść do aliantów. Przez lata po wojnie mówiono o 150, a najczęściej o 35 tysiącach zabitych. Dopiero w 2011 roku, po latach drobiazgowych badań, specjalna komisja historyków powołana przez władze miasta podała najbardziej prawdopodobną, udokumentowaną liczbę – od 18 do 25 tysięcy ofiar. Każda z tych liczb jest niewyobrażalną tragedią, ale spór o nie pokazuje, jak łatwo historia staje się narzędziem w politycznej grze. Czy bombardowanie Drezna było zbrodnią wojenną, aktem barbarzyństwa równym zbrodniom nazistów? Czy może, jak argumentował jego główny pomysłodawca Arthur Bomber Harris, było to okrutne, ale konieczne uderzenie, które skróciło wojnę i ocaliło życie żołnierzy? Nawet Winston Churchill, który początkowo popierał nalot, później w poufnych notatkach dystansował się od niego, pisząc o kwestionowaniu bombardowania niemieckich miast po prostu w celu zwiększenia terroru. Pytanie to wciąż unosi się w powietrzu, gęste i ciężkie jak dym nad dogasającym miastem. A gdy ucichły bombowce i zamilkły działa, nadszedł czas tak zwanego wyzwolenia. Dla milionów więźniów obozów koncentracyjnych i robotników przymusowych był to koniec koszmaru. Ale dla setek tysięcy, a może i milionów kobiet, zwłaszcza na wschodzie, koszmar dopiero się zaczynał, przybierając inną, upiorną formę.
Gdy Armia Czerwona, zahartowana w ogniu najbrutalniejszych bitew w historii, przetaczała się przez terytoria Rzeszy, niosła ze sobą nie tylko wolność, ale także falę przemocy, której ostrze wymierzone było w niemieckie kobiety. Masowe gwałty stały się ponurą, przerażającą codziennością. To nie były pojedyncze incydenty. To było zjawisko na skalę, jakiej Europa nie widziała. W Berlinie, Budapeszcie, Wiedniu, w każdej wsi i miasteczku, przez które przeszedł front, rozgrywały się te same dramaty. Historycy jak Antony Beevor czy Norman Naimark szacują, że ofiarą gwałtów mogło paść nawet do 2 milionów kobiet, od ośmiolatek po 80-latki. Co pchało żołnierzy do takiego bestialstwa? Była to mieszanka wielu czynników. Po pierwsze, zemsta. Lata brutalnej niemieckiej okupacji, zbrodnie Einsatzgruppen, palenie wsi i masowe mordy na ludności cywilnej w Związku Radzieckim zrodziły w sercach czerwonoarmistów nienawiść tak głęboką, że trudno ją pojąć. Pisarz i propagandysta Ilja Ehrenburg pisał wprost: jeśli nie zabiłeś w ciągu dnia choć jednego Niemca, twój dzień jest stracony. Ta dehumanizacja wroga przeniosła się także na kobiety, które w oczach wielu żołnierzy były częścią zbrodniczego narodu. Po drugie, było to ciche przyzwolenie dowództwa. Choć oficjalnie gwałty były zakazane i istnieją zapisy o ukaraniu ponad 4000 żołnierzy i oficerów, w praktyce na masową skalę przymykano na nie oko, traktując je jako nieunikniony element wojny i formę nagrody dla wyczerpanych walką wojsk. A po trzecie, był to po prostu wybuch zdziczenia, które każda wojna, a zwłaszcza ta na froncie wschodnim, budzi w ludziach. Przez dziesięciolecia był to temat tabu, wstydliwa, bolesna tajemnica, ukryta w rodzinnych opowieściach i przemilczana w oficjalnej historiografii obu stron. W Niemczech ofiary milczały ze wstydu. W Rosji mówienie o zbrodniach armii wyzwolicielki było nie do pomyślenia. Dopiero upadek muru berlińskiego i otwarcie archiwów pozwoliło historykom przerwać milczenie, wywołując międzynarodowe skandale i oskarżenia o fałszowanie historii. To opowieść o tym, jak ciało kobiety staje się ostatnim polem bitwy, a jej krzyk jest najcichszym, najbardziej niewygodnym echem wojny. Jednak przemoc nie była domeną tylko jednej armii. Kiedy wojska aliantów zachodnich wkraczały na tereny Rzeszy, ich żołnierze byli świadkami scen, które przekraczały ludzkie pojęcie. Odkrywali obozy koncentracyjne: Auschwitz, Dachau, Buchenwald, Bergen-Belsen.
Widzieli góry nagich, wychudzonych trupów spychanych do dołów przez buldożery. Widzieli chodzące szkielety ocalałych z ich wielkimi, pustymi oczami. Widzieli abażury z ludzkiej skóry, piece krematoryjne wciąż wypełnione popiołem i tysiące dowodów na przemysłową skalę ludobójstwa. Ten szok, to zderzenie z absolutnym, niewyobrażalnym złem, musiało odcisnąć na nich potworne piętno. Czy można się dziwić, że w sercach wielu z nich, młodych chłopaków z Ameryki, Wielkiej Brytanii czy Francji, rodziła się nienawiść i żądza natychmiastowego, brutalnego odwetu? W chaosie końca wojny dochodziło do samosądów. Strażnicy SS, schwytani na gorącym uczynku, byli bici na śmierć przez ocalałych więźniów na oczach i przy cichym przyzwoleniu alianckich żołnierzy. Ale to nie wszystko. W powojennych obozach jenieckich, zwłaszcza tych słynnych Rheinwiesenlager, obozach na łąkach nad Renem, przetrzymywano setki tysięcy niemieckich jeńców w katastrofalnych warunkach. Alianci, by ominąć zapisy konwencji genewskiej gwarantującej jeńcom określone prawa, arbitralnie zmienili ich status na rozbrojone siły wroga. Pozbawieni namiotów, wystawieni na deszcz i chłód, bez wystarczającej ilości jedzenia i opieki medycznej, umierali tysiącami z głodu i chorób. Choć liczby są sporne i często wykorzystywane przez historyków rewizjonistów, fakt ten pozostaje jednym z najmroczniejszych sekretów aliantów. To kolejny niewygodny fragment układanki, który pokazuje, jak łatwo w imię sprawiedliwości samemu przekroczyć jej granice. Gdzie kończy się walka, a zaczyna zbrodnia? Pytania te, które towarzyszyły procesom norymberskim, do dziś nie znalazły jednoznacznej odpowiedzi. W tym samym czasie, gdy jedni świętowali zwycięstwo, a inni płacili cenę za klęskę, cały naród czuł gorzki smak zdrady. Polska. Kraj, który jako pierwszy powiedział Hitlerowi nie. Kraj, który przez 6 lat krwawił na wszystkich frontach, od bitwy o Anglię, przez Tobruk, po Monte Cassino i lądowanie w Normandii. Kraj, którego matematycy złamali kod Enigmy, dając aliantom klucz do zwycięstwa. Ten kraj po zakończeniu wojny nie odzyskał prawdziwej wolności. Ironia historii zaczęła się już w roku 1939.
Wielka Brytania i Francja, związane z Polską sojuszami, wypowiedziały wojnę Niemcom, ale nie podjęły realnych działań zbrojnych. Była to tak zwana dziwna wojna, podczas której francuscy żołnierze grali w karty na linii Maginota, a brytyjskie samoloty zrzucały na Niemcy ulotki, podczas gdy polska armia wykrwawiała się w samotnej walce. Czy była to cyniczna kalkulacja, poświęcenie sojusznika, by zyskać czas na własne zbrojenia? Dziś wiemy, że tak. Ale największa zdrada miała dopiero nadejść. Jej symbolem stała się konferencja w Jałcie w lutym 1945 roku. Tam, w pałacu na Krymie, Wielka Trójka, Roosevelt, Churchill i Stalin podzieliła świat na strefy wpływów. Rooseveltowi zależało na przystąpieniu Związku Radzieckiego do wojny z Japonią. Churchill, osłabiony, nie miał siły przebicia. Stalin bezwzględnie realizował swoje imperialne cele. Ceną za pokój i nowy porządek świata była Polska. Oddano ją w strefę wpływów Stalina, zgadzając się na przesunięcie jej granic na zachód, kosztem utraty Lwowa i Wilna i akceptując powstanie marionetkowego rządu kontrolowanego przez Moskwę. Najtragiczniejszym symbolem tej zdrady była Powstanie Warszawskie w 1944 roku. Armia Krajowa, największa podziemna armia w Europie, na wezwanie z Londynu i Moskwy rozpoczęła walkę o stolicę. Polacy liczyli na pomoc. Tymczasem Armia Czerwona, która dotarła już na przedmieścia Warszawy, zatrzymała się na prawym brzegu Wisły i przez 63 dni bezczynnie przyglądała się, jak Niemcy metodycznie obracają miasto w ruinę, mordując 200 tysięcy cywilów. Stalin nie chciał wolnej Warszawy, chciał Warszawy martwej, by łatwiej narzucić jej swoją wolę. Alianci zachodni z trudem organizowali nieliczne zrzuty z pomocą, które w większości wpadały w ręce Niemców. Po wojnie bohaterowie polskiego państwa podziemnego, żołnierze Armii Krajowej, byli przez nowy, komunistyczny reżim prześladowani, mordowani i wtrącani do więzień jako faszystowscy zdrajcy. A gorzkim dopełnieniem tej historii był fakt, że polscy piloci z dywizjonu 303, bohaterowie bitwy o Anglię, nie zostali zaproszeni na paradę zwycięstwa w Londynie w 1946 roku. Bali Wiktoria, która dla milionów Polaków oznaczała początek kolejnej trwającej dekady nocy. Ale historia wojny to nie tylko wielka polityka, ruchy armii i konferencje mocarstw. To także miliony cichych, osobistych historii.
Historii kobiet, które w tym globalnym konflikcie odegrały kluczową, choć często pomijaną i niedocenianą rolę. Nie były tylko ofiarami czekającymi na powrót mężczyzn. Były aktywnymi uczestniczkami walki. W okupowanej Europie, a zwłaszcza w Polsce, to one stanowiły krwiobieg podziemnego państwa. Jako łączniczki i kurierki przemierzały setki kilometrów, przenosząc rozkazy, broń i bibułę. Ich odwaga była legendarna, a ryzyko, jakie podejmowały, niewyobrażalne. Wpadka w ręce gestapo oznaczała nieludzkie tortury i pewną śmierć. W Związku Radzieckim kobiety masowo wstępowały do armii. Służyły jako snajperki, jak słynna Ludmiła Pawliczenko, która miała na koncie ponad 300 zabitych wrogów. Walczyły jako czołgistki i pilotki. Legendarny stał się 588. Nocny Pułk Bombowy, złożony wyłącznie z kobiet. Latając na przestarzałych dwupłatowych samolotach po dwa, wykonanych z płótna i sklejki, atakowały niemieckie pozycje nocą z wyłączonymi silnikami, by bezszelestnie spadać na wroga. Niemcy, przerażeni ich skutecznością, nazwali je nocnymi wiedźmami. W Wielkiej Brytanii i Stanach Zjednoczonych miliony kobiet, symbolizowane przez postać Rosie the Riveter, zastąpiły mężczyzn w fabrykach zbrojeniowych, montując samoloty, czołgi i statki. Inne, jak Krystyna Skarbek, czyli Christine Granville, ulubiona agentka Churchilla, służyły w brytyjskim wywiadzie SOE, wykonując brawurowe misje na tyłach wroga. Bez ich wysiłku, odwagi i poświęcenia zwycięstwo aliantów byłoby niemożliwe. A jednak, gdy wojna się skończyła, ich historie często były spychane na margines. Mówiono o żołnierzach, generałach i bitwach, o kobietach, znacznie rzadziej, jakby ich wkład był czymś oczywistym i drugorzędnym. W tej wielkiej, mrocznej opowieści jest też miejsce na historie dziwne, fantastyczne, niemal surrealistyczne, które pokazują, jak niezwykłe formy przybierała wojenna rzeczywistość. Czy wiecie, że w armiach walczyły nie tylko ludzie, ale i zwierzęta? Psy służyły jako wartownicy, sanitariusze odnajdujący rannych, a nawet jako żywe miny przeciwpancerne w Armii Czerwonej. Gołębie pocztowe w erze przed radiem satelitarnym były jednym z najpewniejszych środków komunikacji, dostarczając meldunki zza linii wroga. Wiele z nich otrzymało medale za odwagę.
W drugim korpusie polskim generała Andersa służył nawet niedźwiedź syryjski o imieniu Wojtek. Adoptowany jako mały miś w Iranie, przeszedł z armią cały szlak bojowy. Pomagał nosić ciężkie skrzynie z amunicją artyleryjską podczas bitwy o Monte Cassino i oficjalnie został wpisany na stan ewidencyjny jako kapral. Jego historia, choć urocza, przypomina nam, że wojna wciągała w swoją orbitę cały świat, nie tylko ludzki. Były też jednostki tak nietypowe, że brzmią jak fragment powieści szpiegowskiej. Amerykańska 23. Jednostka Specjalna Kwatery Głównej, lepiej znana jako Armia Duchów, składała się z artystów, projektantów, aktorów i inżynierów dźwięku. Ich bronią nie były karabiny, lecz iluzja. Używali nadmuchiwanych gumowych czołgów i ciężarówek, potężnych głośników emitujących odgłosy przemarszu dywizji pancernej oraz fałszywych audycji radiowych, by wprowadzać w błąd niemiecki wywiad co do lokalizacji i siły wojsk alianckich. Ich operacje dezinformacyjne, przeprowadzone tuż przed i po lądowaniu w Normandii, uratowały życie dziesiątek tysięcy prawdziwych żołnierzy. Równie brawurowa była brytyjska operacja Mincemeat. By zmylić Hitlera co do miejsca inwazji na południu Europy, brytyjski wywiad podrzucił u wybrzeży Hiszpanii ciało bezdomnego, ubrane w mundur majora Royal Marines. Do ciała przyczepiono teczkę z fałszywymi, ale niezwykle przekonującymi dokumentami, sugerującymi, że alianci uderzą na Grecję i Sardynię, a nie na Sycylię. Podstęp udał się doskonale. Niemcy przenieśli znaczną część swoich sił, co ogromnie ułatwiło aliantom lądowanie na Sycylii. To wojna cieni, forteli i dezinformacji, równie ważna co starcia pancerne na stepach Rosji. Gdy opada kurz bitewny i milkną echa propagandy, historia ukazuje nam swoje prawdziwe, skomplikowane i często bolesne oblicze. Nie jest to prosta, czarno-biała opowieść o dobru i złu, którą karmiono nas przez lata. To skomplikowana mozaika ludzkich losów, pełna heroizmu i okrucieństwa, poświęcenia i zdrady, wielkich idei i małych, brudnych interesów. Prawda o II wojnie światowej nie leży w spiżowych pomnikach i grubych podręcznikach. Kryje się w wypalonych ruinach Drezna, w cichym płaczu zgwałconych kobiet, w rozgoryczeniu zdradzonych sojuszników i w zapomnianych historiach tych, którzy walczyli na tysiąc różnych, nieznanych sposobów. Patrząc wstecz, widzimy, że ogień, który miał przynieść wolność, dla wielu okazał się początkiem nowej niewoli lub traumy, która nigdy nie zniknęła.
I może to jest najważniejsza lekcja, której nie uczyli nas w szkole. Że każda wojna pozostawia po sobie nie tylko zwycięzców i pokonanych, ale przede wszystkim pytania. Pytania, które wciąż unoszą się nad zgliszczami przeszłości, jak dym, który widziało tamto dziecko w piwnicy w Dreźnie. Jeśli fascynują cię historie, które wciąż nie mają jednoznacznych odpowiedzi, zasubskrybuj i zostań z nami na kolejną podróż w nieznane.